Zaczynamy kolejną rozmowę w ramach naszego podcastu, podcastu grupy Averto. Detektyw i windykator Małgorzata Marczulewska jest naszym regularnym gościem i regularnie podejmujemy tematy związane zarówno z gospodarką, z ekonomią, ale i sprawy detektywistyczne, obyczajowe, społeczne. Pani detektyw, to o czym my dzisiaj porozmawiamy? Bo ostatnio było tak bardziej gospodarczo.
Mhm. Dzień dobry. <laughs> No to dzisiaj być może y, rozpoczniemy wątek oszustw matrymonialnych.
Znaczy, my już kiedyś o tym rozmawialiśmy, ale to jest chyba taki temat, który co sezon wymaga pewnego odświeżenia, bowiem ta skala oszustw matrymonialnych w dobie rozwoju portali internetowych chyba tak naprawdę co miesiąc wymaga pewnej aktualizacji, bowiem tych tematów jest dużo i tych metod oszukiwania też jest coraz więcej.
No tak, no kreatywność y, oszust, oszustów y, nie ma granic i tak naprawdę jak spotykamy się z kolejnym procederem, to sama czasami się nie mogę nadziwić, kto to wymyśla i w jaki sposób to y, tym kieruje, że ludzie się na to nabierają. Natomiast y, w przypadku tych oszustw matrymonialnych rozwiązanie jest bardzo proste. Tutaj w grę nie wchodzi zdrowy rozsądek, tylko uczucia. A jak się myśli sercem, to nie zawsze się myśli racjonalnie. I stąd y, oszuści, którzy są specjalnie szkoleni y, w tego typu zagrywkach, y, łowią swoje ofiary, y, a jak już upewnią je w przekonaniu, że trafiły na miłość swojego życia, to wtedy dopiero atakują. Mało tego, bardzo często jest tak, że ofiara, y, jak analizujemy całą sprawę, to to nie jest tak, że to oszust proponuje pieniądze, tylko do tego stopnia oszust robi z siebie nieszczęsną ofiarę, że to yy, ta osoba proponuje yy, jemu yy, pożyczkę bądź przekazanie jakiejś nieruchomości, yy, przekazanie samochodu bądź innego dobra materialnego na, je, na jego rzecz. O, te osoby są specjalnie szkolone pod tym, jak działa yy, mózg człowieka, jakich zagrywek używać, kiedy je stosować, jak potoczyć daną rozmową, żeby skończyła się propozycją finansową.
Pani detektyw, jeżeli pani więc pozwoli, to dzisiejszy podcast poświęcimy mężczyznom, którzy oszukują kobiety, a jak się spotkamy za miesiąc, to porozmawiamy o kobietach, które oszukują mężczyzn, bo temat oszustw matrymonialnych wymaga chyba całkiem dużego poszerzenia, bo domyślam się, że i takie sprawy, i takie do państwa trafiają.
Tak.
I kiedy trafia tutaj do pani kobieta, która mówi, że została oszukana przez mężczyznę, którego nigdy w życiu wcześniej nie widziała na oczy, to to jest częsty przypadek, czy to są takie sytuacje, z których my się trochę czasami śmiejemy, czytając je w internecie?
Takie sytuacje są bardzo częste. Generalnie jest tak, że to nie jest Nie są tylko takie sprawy, że my tych osób, że te osoby się nigdy nie widziały, a przekazały pieniądze. One są w dużej części, na przykład natomiast mamy też sprawy takie, gdzie przychodzi do nas klientka i mówi, że była w związku na przykład rok, dwa, trzy z daną osobą i dopiero wtedy doszło do oszustwa. My jak taką sprawę prowadzimy, to często okazuje się, że to nie jest tak, że dana osoba była w związku rok z, z, z tym oszustem, bo prowadząc postępowanie okazuje się, że on w tym samym czasie był z kilkoma kobietami, z kilkoma kobietami i w każdą w ten sam sposób traktował i w ten sam sposób oszukiwał. To są osoby, tak jak powiedziałam na początku, specjalnie szkolone do tego, żeby te pieniądze wyciągać. Ja jak poznaję taką historię, to sama się dziwię, bo jeżeli żyłabym w pięciu związkach jednocześnie, wydaje mi się, że mogłabym się w pewnym momencie zacząć gubić. Co mówiłam której kobiecie, jaką historię stworzyłem.
To pewnie zdarzają się takie przypadki, tyle że to się wtedy tuszuje jakoś albo, albo ucieka się w anegdotę, albo w jakąś pomyłkę.
Tak, dlatego mówię, dla mnie jako zwykłego człowieka nie żyjącego z oszustw, byłoby to trudne. Natomiast tamte osoby, które są oszustami, oni są do tego specjalnie wyszkoleni, dokładnie wiedzą, co powiedzieć w sytuacji, kiedy by zaliczyli jakąś wpadkę, jak z niej wybrnąć, jak dalej pokierować rozmową. Yy, najczęściej jest tak, że jeżeli dochodzi do jakiejś tam na przykład pomyłki, to mężczyzna zasłania się yy, koniecznością zachowania tajemnicy, na przykład związanego z jego wykonywanym zawodem i informuje, że nie może zdradzić szczegółów danej sprawy, ale jak jeszcze pożyją razem rok, dwa bądź wezmą ślub, to wtedy obiecuje, że wszystko jej powie. Tak? Najczęściej ci oszuści robią nad sobą taką aurę tajemniczości i żeby nie musieć się tłumaczyć z niektórych sytuacji, na przykład dlaczego nie było danej osoby dwa tygodnie, tak? Bo oni mówią, że wyjeżdżają do pracy, nie będzie ich trzy dni, a nagle wracają po dwóch tygodniach, tak? Także często roztaczają taką aurę tajemniczości. Na przykład y, są sytuacje, że pan informuje, że pracuje w służbach specjalnych, albo w A B W, albo w jeszcze innej y, pracy, która wymaga od niego zachowanie y, tajemnicy zawodowej. I tym robią sobie taką otoczkę y, na wypadek, gdyby czymś się zdradzili. Y, I takie sobie dają też tym poczucie bezpieczeństwa. Natomiast y, kobiety, które y, w taki związek się y, uwikłają, y, są bardzo pokrzywdzone i często jest tak, że tracą majątek całego życia albo bardzo dużo pieniędzy, które odkładali, odkładały latami. Natomiast same przyznają y, już po tej stracie, że chyba bardziej boli ich serce niż, yy, niż finanse. Odwrotnie jest w przypadku facetów. Jeżeli yy, oni zostają oszukani, to im najczęściej bardziej szkoda pieniędzy. Natomiast kobietom najczęściej bardziej szkoda tego samego y, związku, bycia, yy, bycia w nim, yy, tego poczucia bezpieczeństwa, i tego wszystkiego, co, co je spotkało w czasie, kiedy z tym oszustem przebywały.
No tak, bo tutaj rzeczywiście na pewno nasi słuchacze zastanawiają się, jak to jest możliwe, że świadome kobiety, bardzo często posiadające duże sukcesy zawodowe, duże kariery, duże pieniądze, tak łatwo wikłają się w relacje, które od samego początku postronnym obserwatorom wydają się co najmniej specyficzne. Bo domyślam się, że w tych relacjach, które tutaj pani wysłuchuje na tej kanapie, na której właśnie siedzimy, zdarzają się takie historie, że starsza pani spotyka młodszego pana o dwadzieścia trzydzieści lat i nagle okazuje się, że jest wielka miłość, która okazuje się być miłością niespełnioną albo spełnioną finansowo i to tylko po jednej stronie. Albo dochodzi do romansów internetowych, gdzie finałem jest przelew na konto.
Mhm.
Czy takie historie się zdarzają?
Oczywiście w każdym miesiącu i to w jednym miesiącu to takich spraw mamy często po kilka i one zdarzają się zarówno, tak jak tutaj Pan powiedział, są to przestępstwa internetowe, najczęściej z obcokrajowcami i tutaj powodem tego przelewu jest na przykład konieczność przyjechania do danej osoby do innego państwa, konieczność wyrobienia sobie jakichś dokumentów, nagła śmierć bądź y, jakaś utrata zdrowia przez członka rodziny i konieczność przelania szybko pieniędzy na leczenie. Y, Tysiąc różnych powodów jest do tego, żeby te pieniądze wyłudzić. Jak już pieniądze są wyłudzone, najczęściej ten kontakt się urywa. W sytuacji, kiedy mamy do czynienia z osobą, która była w stałym związku, tutaj te przypadki są dużo trudniejsze, bo te osoby już ze sobą na co dzień żyły, często ze sobą sypiały, mieszkały i czuły, że są kochane, mają poczucie bezpieczeństwa, planowały rodzinę, często ślub. Mieliśmy sytuację, gdzie oszust wyszedł z ukrycia tydzień przed ślubem. Jak byli już zaproszeni goście, były, było wszystko przygotowane i trzeba było wszystko odwoływać, tak, na ostatnią chwilę. Tutaj, tak jak mówiłam na początku, te kobiety są skrzywdzone o wiele bardziej, ponieważ doświadczyły fizycznie tego uczucia, które potem okazało się fikcją i bardziej zranione jest ich serce niż umysł. Tak jak Pan powiedział, często są to osoby na wysokich stanowiskach, bo to nie wybiera się osoby, która nie jest majętna. Tymi ofiarami są kobiety, które posiadają dosyć spory majątek. I bardzo często jest tak, że tracą pieniądze i dopiero potem myślą, jak mogłam być tak głupia i tak się zrobić. No to nie myśli się głową, tylko myśli się sercem. I Uleczenie tej duszy, tej kobiety trwa często wiele lat. Najczęściej kończy się terapią e, psychologiczną bądź wizytą u psychiatry. I wiem, że dochodzenie do siebie po takim związku trwa bardzo długo. Finanse można odbudować dosyć szybko, zależy o jaką kwotę oczywiście chodzi, ale generalnie jeżeli osoba ma wysokie stanowisko, dobrze zarabia, to finansowo sobie poradzi. Pytanie, czy poradzi sobie fizycznie i psychicznie z tą całą sytuacją, bo wiem, że zwłaszcza kobiety, które w takich sytuacjach były, mają problem, żeby potem zaufać drugiej osobie i dojść psychicznie do stanu sprzed tego oszustwa.
Pani detektyw, ale jest też trochę tak, że nam się to wydaje aż nieprawdopodobne, że do kobiety w mediach społecznościowych czy na portalu randkowym pisze mężczyzna podający się za kapitana, podający się za pilota albo podający się za e, żołnierza. Rozkochuje ją w sobie tylko wiadomościami online i doprowadza do takiego stanu, że ta osoba przez korespondencję jest w stanie mu przelać pieniądze.
Mhm. To też wynika z tego, że często to są kobiety albo wiele lat samotne, albo żyjące w jakichś związkach, ale czujące się niekochane. Są też takie osoby, które żyły na przykład w związkach, ale od wielu lat nie utrzymują żadnego kontaktu, na przykład fizycznego, tak? I nagle pewnego nudnego wieczora yy, dostają wiadomość na przykład na yy, Facebooku: yy, cześć, nazywam się Krzysztof, przepraszam, że przeszkadzam, ale zobaczyłem Twoje zdjęcie profilowe u mojego znajomego, a że jestem na środku morza i trochę mi się nudzi, to postanowiłem, że napiszę Ci, że jesteś piękna, miłego dnia. I to się najczęściej zaczyna od takiego jednego zdania, nawet nie propozycji randki, tylko od informacji, że e, fajne zdjęcie, tak? Albo e, ładnie wyszłaś na zdjęciu profilowym. To jest najczęściej jakaś naprawdę błahostka, od której się zaczyna. I teraz te kobiety, które słyszą komplement, często pierwszy od długiego czasu, e, dziękują za niego i rozpoczynają dalszą konwersację. Oszuści na tym właśnie żerują. To nie jest tak, że oni piszą do jednej osoby. Oni w tym samym czasie taką samą wiadomość piszą na przykład do czterystu osób. I z tych czterystu dwie, trzy, cztery zawsze odpowiedzą.
Tak pani słucham i z takiego bardzo pragmatycznego punktu widzenia sytuacja rzeczywiście wydaje się być, być taka, że jak ktoś myśli rozsądnie, to na pewno pomyśli sobie, że nie, no ktoś tu mnie próbuje urobić.
E, Pan myśli bardzo trzeźwo, logicznie. E, Jesteśmy teraz w pracy, nagrywamy podcast. Niech pan sobie wyobrazi, że jest pan e, samotny od dwudziestu lat.
E, mieszka pan sam, chodzi pan do pracy, która pana załóżmy nudzi, bo to są te często osoby znudzone życiem już. I nagle pojawia się piękna y, kobieta, sądząc po jej zdjęciu, które ma y, w danym portalu, y, która y, wydaje się być panem zainteresowana tym, jak pan wygląda, co pan robi, wykazuje chociaż odrobinę zainteresowana, zainteresowania pana życiem. Długo, dawno pan tego nie doświadczył. Nie podziękuje pan za to?
I wystarczy napisać dziękuję i już zaczyna się dyskusja?
Tak, na, tak, bo to jest, chodzi o to, żeby nawiązać konwersację. Jak konwersacja jest już pierwsza nawiązana, choćby nawet jedno, dwu, dwuwyrazowa, to oni taką rozmowę dalej ciągną, tak? Pan napisze dziękuję, a oni odpiszą nie musisz dziękować, to, to była sama przyjemność, że mogłem ci to napisać. Piękne masz oczy. I znowu ona odpowiada, tak? Oni zadają pytania otwarte takie, na które pan nie odpowie tak, nie, tylko raczej wypowie się pan jakimś tam zdaniem. I tak się nawiązuje konwersacja, czyli oni od takich prostych, zwykłych, banalnych często stwierdzeń spośród kilkuset kobiet łowią dwie, trzy, cztery, pięć, które się zahaczą na te ich zagrywki i daną konwersację potem prowadzą.
Kiedy więc robi się niebezpiecznie, jeżeli chodzi o te relacje męsko-damskie, matrymonialne, zawiązywane w internecie albo które, że tak powiem, mają tą nić oszustwa podszytą gdzieś w tle?
Przede wszystkim trzeba sprawdzić, na ile ta osoba, za którą się ona przedstawia, na ile jest wiarygodna, na ile jest, są, są jej logiczne wypowiedzi i na ile ta osoba stara się wzbudzić w nas jakieś, nie wiem, poczucie winy, albo czy opowiada swoją historię, że ma trudną, szuka wsparcia. Czasami jest tak, że taki oszust buduje taką relację latami. To czasami jest tak, że pisze ktoś z Ameryki Południowej, który wyjechał do pracy i tam utknął na przykład i nie może wrócić, tak? Taką relację buduje przez kilka miesięcy, czasami nawet przez kilka lat, do czasu, kiedy dana osoba jest gotowa na to, żeby ten związek już fizycznie zacząć tworzyć. I wtedy zaczyna się próba wyłudzania pieniędzy. Nie mam za co do Ciebie przylecieć, albo muszę sprzedać dom, a żeby sprzedać dom, muszę mieć na notariusza, bądź tysiąc jeszcze innych historii, które spowodują to, że taka osoba przeleje środki finansowe. Mieliśmy taką sytuację na przykład, gdzie obcokrajowiec czterdzieści lat starszej kobiecie zaproponował wspólne życie, ślub i związek do ostatnich dni. Obiecał, że będzie wyglądało wszystko jak z bajki i kobieta do tego stopnia uwierzyła, że chciała sprzedać swój dom w Polsce i wylecieć za granicę.
Oczywiście pieniądze miały być wysłane wcześniej, żeby był kupiony dom, że jak ona przyjedzie, to żeby już można było w tym domu zamieszkać. Oczywiście w momencie przelania pieniędzy dana osoba by zginęła i nie mielibyśmy pewnie możliwości takiej osoby znaleźć, ponieważ to są osoby też dobrze wyszkolone. Oni wiedzą, z jakich programów komputerowych korzystać, żeby byli nie do namierzenia. I tak naprawdę detektyw czy zwykły, zwykła jednostka policji takimi rzeczami się nie zajmuje. To już muszą być wyspecjalizowane jednostki, które mają możliwości korzystania z techników informatycznych i z informatyków śledczych na terenie wielu państw jednocześnie. I takie sprawy często latami są prowadzone, zanim się dojdzie do sprawcy.
I ostatnie pytanie. Kiedy więc do akcji wkracza detektyw i jak jego praca może być przydatna tutaj?
No i tutaj niestety też właśnie powiem, że często my wkraczamy, jak już te pieniądze są przelane, tak? I wtedy ktoś chce sprawdzić, z kim pisał, czy taka osoba faktycznie istnieje, czy dane, które podawała, czy są fakt-, faktyczne, bo często jest tak, że taki oszust opisuje swoją rodzinę, swoje dzieci, miasto, w którym mieszkał kiedyś, tak, w Polsce i wszystkie jakieś informacje i jak my sprawdzamy te szczegóły, to się okazuje, że taka osoba w ogóle nie istnieje. Natomiast zdarzają się też sytuacje w mniejszości, ale jednak się zdarzają, gdzie y, kobiety zwracają się do nas przed y, przelaniem pieniędzy. I to są te sytuacje na szczęście szczęśliwe, y, gdzie my możemy uchronić taką osobę przed utratą dużych ilości pieniędzy. Y, I natomiast y, są też sytuacje, i to w większości, które y, osoby orientują się, że padły y, ofiarami oszustwa dopiero kiedy już pieniądze stracą.
Czyli być bardziej ostrożnym, czyli być bardziej uważnym, bardziej podejrzliwym, nawet jeżeli czujemy, że ta osoba po drugiej stronie monitora to jest być może miłość naszego życia, gdyż napuszczenie detektywa na taką osobę to nie jest wyraz przesadnej podejrzliwości, a po prostu troska o swoje życie.
Ja bym nigdy w życiu nie przelała osobie po drugiej stronie monitora pieniędzy, choćby nie wiadomo jakich y, powodów używała. Jeżeli...
Ale pani detektyw, ustaliśmy, że ta miłość wchodzi w grę i to taka wielka.
Y, ja wiem, ja wiem, ale to...
To pani mnie przed chwilą o tym przekonywała.
Ja wiem, <laughs> wiem, natomiast ja y, zawsze y, informuję naszych klientów, że jeżeli w, w grę wchodzi duże uczucie, duża miłość, to każdy stanie na głowie, żeby znaleźć te dwa, trzy tysiące, żeby przylecieć. Nie potrzebuje wsparcia, tak? Dopiero jak daną osobę poznamy, dopiero jak będziemy z taką osobą w związku, to wtedy możemy takiej osobie zacząć bardziej ufać. Natomiast, tak jak powiedziałam, często też się zdarza, że osoby już będąc w takim związku trafiają na oszustwa i na oszusta i, i Ten oszust, wykorzystując swoje działania, doprowadza do utraty środków finansowych tej osoby. Nie jesteśmy w stanie zawsze przed wszystkim się uchronić. No niestety, jak w grę wchodzą uczucia i tak jak mówię, niektórzy oszuści działają latami, są w stanie nas upewnić w tym, że oszustami nie są. I to są takie sytuacje najtrudniejsze do wykrycia. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z osobą rozmawiającą przez internet albo z osobą, którą się spotkaliśmy dwa razy, no to niestety, ale powinna nam się zapalić lampka i taką osobę powinniśmy sprawdzić.
Dużo ostrożności więc, drodzy słuchacze. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.